Cześć, mam na imię Zosia i pracuję jako osobista stylistka. A to jest kanał, w którym dowiesz się, jak rozsądnie kompletować swoją garderobę oraz jak odnaleźć styl, w którym będziesz wyglądać i czuć się najlepiej. Panowie, dzisiaj mam odcinek specjalnie dla Was, w którym chciałam pokazać możliwości, jak ubrać się stylowo w lecie. Bo wiem, jak wielu panów ma sporo wątpliwości, jak ubrać się właśnie, jeżeli jest słoneczny dzień, jak jest wysoka temperatura. Nawet tacy panowie, którzy już świetnie odnaleźli się w stylu biznesowym czy w stylu smart casual, wiedzą, jak łączyć marynarkę z koszulą, mają swoje ulubione marki, z których skorzystają, to wiele wątpliwości pojawia się w momencie, jak na przykład wybierają się na urlop albo jest słoneczny weekend i wybierają się na jakieś spotkania towarzyskie ze znajomymi czy z rodziną na spacer. I z jednej strony chcą wyglądać na luzie, a z drugiej strony nie chcą schodzić z tego poziomu, który reprezentują na co dzień. Ja dzisiaj chciałam Wam pokazać część Waszej garderoby, która nie tylko przetrwała ponad sto lat w modzie męskiej i od tego momentu jest zupełnie niezmienna, a, a więc jest to bardzo klasyczna część garderoby, jednocześnie jest uniwersalna, więc niezależnie od tego, jaki styl preferujecie, z pewnością z łatwością połączycie ją w swoich stylizacjach. I co najważniejsze, właśnie jest e, taką hybrydą pomiędzy stylem eleganckim a stylem luźnym, casualowym. Także jeśli chcecie poznać tą część garderoby i dowiedzieć się, jak ją stylizować w lecie, zapraszam na odcinek. I panowie, zanim zacznę opowiadać o części garderoby, na której dzisiaj chciałam się skupić i na, z którą dziś chciałam Wam pokazać różne stylizacje, to ym, powiem Wam o takich dwóch wskazówkach, które są bardzo ważne właśnie podczas lata. I pierwsza wskazówka to to, że zachęcam panowie do tego, żeby w słoneczne dni częściej sięgać po jaśniejsze kolory. Dlatego, że sami przetestujcie sobie coś takiego, że jak wyjdziecie w słoneczny dzień, niezależnie czy jest wysoka temperatura czy nie, tylko po prostu jest dużo słońca, to dużo lepiej człowiek czuje się w jasnych stylizacjach, po prostu jeśli od góry do dołu jest ubrany w jasne ubranie, niż w przypadku, jeżeli są ciemne. Druga wskazówka to to, że mm, nawet jeżeli jesteście osobami, które nie są bardzo um, czułe na um, syntetyczność materiału, bo wiem, że to jest bardzo indywidualna kwestia. Jak pracuję z klientami, to niektórzy są tacy, że na przykład jak założą e, ubranie, które ma jakąś niewielką domieszkę syntetyku, to od razu czują to i mówią, ja na pewno nie będę w tym chodził, nie, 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 musimy mieć coś naturalnego. A są osoby, które zakładają sto procent syntetycznego materiału i mówią, nie, dla mnie to jest ładne, mi się to podoba, mi to w ogóle nie przeszkadza, że będę w tym chodzić. E, także wiem o tym, że w praktyce jest to bardzo indywidualna kwestia. Natomiast w przypadku, jeżeli jest wysoka temperatura, to wiem, że ta odczuwalność będzie bardzo duża. Jeśli interesuje Was temat syntetycznych i naturalnych materiałów, to odsyłam Was do mojego odcinka, który już jakiś czas temu nagrałam, gdzie szerzej rozwijam ten temat.
No i przechodząc już do stylizacji, panowie, no to częścią garderoby, która, tak jak wspomniałam, przetrwała dekady, a więc macie gwarancję, że jeśli tyle lat przetrwała w modzie męskiej, to z pewnością posłuży Wam na długi jeszcze czas. Mianowicie jest to koszulka typu polo. Koszulka ta różni się od zwykłego t-shirtu tym, że posiada kołnierz tutaj w okolicach twarzy i dzięki temu w subtelny sposób nadaje zwykłemu t-shirtowi więcej klasy. Jeżeli zaczynacie dopiero swoją przygodę z koszulkami typu polo, to zachęcam do tego, żeby uzupełnić swoją garderobę w takie najbardziej klasyczne kolory, czyli biały, błękitny, jasny szary, jasny różowy, łososiowy kolor, czy jeśli wolicie ciemniejsze, no to ewentualnie jakiś granat, ciemna butelkowa zieleń, bordo, bo to są takie kolory, które z pewnością z łatwością połączycie i tak jak wspomniałam, niezależnie od tego, jaki styl lubicie, te koszulki właśnie w tych jednolitych kolorach z łatwością sprawdzą się w Waszych stylizacjach. I teraz tak, przechodząc już do samych stylizacji z koszulkami typu polo. Ja tutaj e, raczej w większości zaprezentuję Wam takie właśnie, o jakich wspominałam na początku, a więc w jasnych kolorach. E, no więc panowie, zacznę od dodatków, bo one mają bardzo kluczowe znaczenie. Jeżeli zakładacie jasną koszulkę i jasne spodnie, czy to spodenki, to bardzo ważne jest to, żebyście unikali em, czarnych dodatków, a więc czarnego paska czy czarnych butów. Ze względu na to, że takie dodatki bardzo przytłoczą ten jasny, świeży zestaw, a kolory takie jak na przykład brąz, czy nawet granatowy, ale czy też szary, czy beżowy, w fajny sposób dodadzą jakby harmonii tej całej stylizacji, przez co to lepiej ze sobą współgrało. Dlatego unikajcie czarnych dodatków. Z dodatków, które mogą być czarne, to na przykład okulary przeciwsłoneczne. I tutaj, panowie, jakby ktoś zapytał mnie, jakie jest najważniejsze akcesorium, w które powinniście zainwestować w lecie, to ja mówię okulary przeciwsłoneczne. Dlatego, że okulary mają to do siebie, że oczywiście nie tylko chronią przed słońcem, czy też chronią najbardziej wrażliwą i najszybciej starzejącą się skórę wokół oczu, gdzie jeszcze promieniowanie słoneczne udowodnione jest, że po prostu przyspiesza starzenie, a wszyscy chcemy jak najdłużej młodzo, młodo wyglądać. To, co ważne jest, to okulary, jeśli są dobrze dobrane, to mogą Wam w ciekawy sposób też podkreślić Wasze niektóre rysy twarzy, a więc mogą korzystnie wpływać na to, jak wyglądacie. Czasem mogą zakamuflować niektóre niedoskonałości na twarzy. Także zachęcam do tego, żeby właśnie w tą akcesorium zainwestować na lato. No dobra, ale wracając do naszej najważniejszej części dzisiejszej prezentacji, a więc koszulki typu polo. Często pojawia się pytanie, czy koszulkę polo chować w spodnie, czy nosić wyciągniętą? No i odpowiedź brzmi, to zależy. Jeśli macie świetną sylwetkę, jesteście szczupli, macie szczupłą talię, koszulka jest dobrze dopasowana, spodnie są dobrze dopasowane, nie są takie szersze spodnie, no to jak najbardziej włożenie koszulki w spodnie sprawi, że więcej odsłaniacie swojej nogi, a zawsze w stylizacji jest tak, że jeśli więcej nogi odsłaniamy, to człowiek wydaje się wyższy. Zobaczcie coś takiego, że jak um, stoją dwie osoby obok siebie, jedna jest e, i są identycznego wzrostu, jedna jest osobą, która została obdarzona długimi nogami, a druga taką, która ma krótkie nogi, to ta, która ma krótkie nogi, zawsze będzie wydawać się niższa niż ta, która ma długie nogi, mimo że są tego samego wzrostu. I to się wykorzystuje też w stylizacji, więc jeśli chcecie wydłużyć siebie, swoją sylwetkę, to warto właśnie odsłaniać, wkładać te koszulki w spód, to wtedy będziecie się wydawać trochę wyżsi. Natomiast w przypadku, jeśli macie sylwetkę taką z większym brzuchem, to jak pracowałam z mężczyznami o tego typu sylwetce, to zauważyłam, że lepiej wyglądają wtedy, jak jedna taka koszulka jest wyciągnięta, bo to troszkę maskuje właśnie ten brzuch, i, a jak złożona w spód, to tak naprawdę podkreśla go. Jeśli zdecydujecie się, żeby wyciągnąć koszulkę na zewnątrz, to istotne jest, jaka jest jej długość. Najlepsza długość jest taka mniej więcej, że sięga do około połowy rozporka, bo jeśli jest dłuższa, no to to co mówiłam, ona skraca wtedy Wasze nogi, a wydłuża tułów niepotrzebnie, a jeżeli jest krótsza, no to jak podniesiecie ręce w jakichś różnych czynnościach, to po prostu odsłoni się Was brzuch, to też nie jest za bardzo komfortowe. I podsumowując na koniec, panowie, możecie koszulkę typu polo łączyć dosłownie ze wszystkim, z jeansami, z chinosami, z krótkimi spodniami, e, tak samo jeśli chodzi o buty. Ja tutaj zaproponowałam kilka modeli, w zależności od tego, jaki styl chcecie wyrażać swoim ubraniem. Dlatego, panowie, zachęcam do tego, aby inwestować w tą część garderoby na lato, dlatego że jest ona zarówno klasyczna, stylowa, ponadczasowa e, i też e, jest to dobry wybór dla tych panów, którzy w ciepłe dni chcą jednak trzymać klasę. Dziękuję za obejrzenie odcinka, dzięki za Wasze subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym odcinku.